Żydzimy się Żyjdziemy się nieno lice Dupe Dej karakter i volimy u tobe Za mnie lubię, da? Ale to trzeba było po polscu też na to.

Ало, пити. Сма, сама марчаює.

Adam. Naczelnikiem urzędu jest pan Maciej Grubski. Przywitajmy go, z i Zastępcą naczelnika jest pani Iwona Stojanowska. Zastępcą jestem ja, Krystyna Musiała. Proszę o zabranie głosu naczelnika Urzędu Stanu Cywilnego, który przedstawi Państwu obowiązki małżeńskie Panny Młodej i Pana Młodego. Tak, tak. Bliżej, bo tam oni nie słyszą. Oni nic nie słyszą. Witam zgromadzone wszystkie młode pary przyszłych młodożeńców. Teraz odczytam Wam obowiązki małżeńców. Uwaga, słuchamy. Proszę o ciszę. Obowiązki małżeńskie panny młodej. Pierwszy obowiązek. Codziennie rano robić pobudkę swojemu mężowi. Oj, a... Nie musicie tłumaczyć. Rano nie podniema swojego człowieka. No i... Budyty. Panny młodej, spakie jutro budzenie e, swoga murza. Жінка повинна обов'язково ранком будити, будь, свого чоловіка. Пункт другий. Щеліть його усько. Oh, nee, nee. Пункт другий. Стелити його ліжко. Пункт третій. Заганять мен за домича. Пункт третій. Заганяти чоловіка, щоб мився. Пункт <gül�> четвертий. Towarzyszyć mu po jego prawej stronie podczas spożywania posiłków. Zda siedli doruczka, i Zawsze buty po prawej stronie. Człowiek kolibny je jest. Punkt piąty. Sprawdzać mężowi higienę osobistą: dłoni i stóp. Gledati ruku i w ruku i stopalu daje czysta. Prawdziwa te człowiekowi higienę czystoty Wpaszę się ruki i nogi. Punkt szósty. Śpiewać mu romantyczne piosenki do snu. Śpiewać mu romantyczną muzykę za spawanie. Śpiewać mu romantyczną piosenkę do snu. Punkt siódmy, ostatni. Dbać o czystość ubioru męża. To znaczy, prać i prasować. Майки, скарпетки, не ослабляйте. Давайте про чистоту чоловіка це значить прати йому шкарпетки, труси і брюки. Czy panowie młodzi zrozumieli swoje Przepraszam. Czy panny młode zrozumiały swoje obowiązki? Da, i Da. Da. Boże, Czy wszyscy razem? Czy panny młode zrozumiały swoje obowiązki? Młody zrozumieli głos. Każdy głośno. Wsi niewesy razem. Niewesty zrozumieli obowiązki. Da jedno, swe żeny. 3, 4 sad. Da. da. <noise> czy tam obowiązki pana młodego? Punkt pierwszy. Na powitanie codziennie rano całować żonę po dłoni. W jutro, jak se widimo, morate da polubite ruku swojej Obowiązek Obowiązki ciolewika. Świodeno rankom ciłować żinku w ruku. Punkt drugi. Usługiwać na stołówce przy posiłkach. To znaczy przynosić jedzenie do stołu, nalewać zupę oraz herbatę. Służyć swoją niewiastę za czas użytkownika, czy nie użytkownika, tylko do ruchu, i wieczoru. Donosić im czaj, czołg, jelo stołówce, i potem odnosić je na tanie ryby. w jedalni podczas jedzenia. To znaczy przynosić jeść do stołu, nalewać i a także czaj. Punkt trzeci. Codziennie spędzać ze sobą Pół godziny trzymając się za ręce. Taki dan treba, oba weza jeda, pola sata, drżyte się za ruki. Szodenno prowadzi z sobie po pół trzymając się za ruki. Punkt czwarty. Nosić to. Stanek młode. Punkt czwarty, nosić torbę podczas. Пункт четвертий, носити сумку під час прогулянки. Подружує мені общожа. Носити торбу своїй невесті за брем'є шетні із лета. Да на нежна рука буде увеклепа. Щоб не обтяжувати ніжні долоні жінки. Носити її в торбі. Podczas pożywania poczuł spoglądać głęboko w oczy mnie obroka gledat i dubok on свої newesti oczy під час їжі дивитися своїй жінці глибоко в очі. Дбач о piękny wygląd Джoni. Дбати про гарний вигляд жінки. Gledati i dałówek, że na bude lepa i elegancka. Nie trzeba. I pomęciutno. ostatni. obdarowywać własnoręcznie wykonanymi prezentami do końca kolonii. Dawać i pokłony, ko sami naprawili i do kraja obok naszego e, letowania. Obdarować e, własnoręcznie wykonanymi prezentami do końca e, e, trwania taboru. Czy panowie młodzi zrozumieli swoje obowiązki? Tak! No, no. Czy... Czy... Jak to, że żony... Żony zrozumieli swoje obowiązki? zrozumieli swoje obowiązki. zrozumieli swoje panowie obowiązki? A czy... Czy człowiek jest zrozumień i moja Jest. – Я що це? – Музика! – Ні-ні-ні. – Не в Трансах? – Все! – Де там все? – Ти ж там все було, рада. – Чух! Nie, nie, mądry Dobrze, jest? Tak. Okej, Maciek, zakładaj i mówisz potem to. Prawa. W imieniu naczelnika Kolonijnego Urzędu Stanu Cywilnego pytam Was, młodzi, przy jakim nazwisku zostajecie? U koje prezimie dalej. Uzimasz niego, one ile ostajesz w swoim? Niego. Niegowo. Kazanecka. Kazanecka. Kozanecka. Kaza Kaza Adam. Zwracam się do państwa młodych i świadków o złożenie podpisów w księdze notarialnej oraz o podpisanie i podstępowanie. Kolonijnego aktu zawarcia związku małżeńskiego. Proszę, Proszę. o podpis. Najpierw. tu. Dziękuję. jedną. Dziękuję. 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 ko... k... Dobra. Kozonecka, mi do tak kozonecka. Ale nie to nie to. Więcej A gdzie? I, I teraz jeszcze na tym na tym. Świadków po o